Fuck Up Coach doktor Kale Zana oraz jego wirtualny zespół witają Cię w dziewiątym rozdziale kursu Jak zostać kompletnym nieudacznikiem, który przedstawi Agnieszka.
Dziękuję Ci, Marku. Jeśli do tej pory postępowałeś zgodnie z kursem, pozbyłeś się już pracy i swoich bliskich. Teraz nadszedł czas, aby odstraszyć przyjaciół, którzy ci pozostali, by w końcu zostać samemu i użalać się nad sobą. Amerykański autor Dan Greenberg, którego już poznałeś, proponuje, byś przypominał swoim przyjaciołom, że jesteś nieudacznikiem. W tym celu dzwoń do nich codziennie, a najlepiej kilka razy dziennie. Narzekaj. Płacz. Obwiniaj ich o to, że nie troszczą się o ciebie wystarczająco, kiedy jesteś nieszczęśliwy. Spraw, by czuli się winni, że są samolubni, myślą tylko o sobie i zostawiają cię samego z twoim smutkiem. Udawaj, że jesteś bardzo zraniony. Ale działa to również w drugą stronę. Nie odpowiadaj na ich S M S Y i wiadomości na WhatsApp i E. Unikaj gratulacji z okazji urodzin lub innych radosnych wydarzeń, ponieważ może to sprawiać wrażenie, że chcesz pozostać z nimi w kontakcie. Jeśli ktoś prosi cię o pomoc, zwróć uwagę, że każdy musi radzić sobie sam ze swoimi problemami. Ostatecznie tobie też nikt by nie pomógł. Pamiętaj, że każda przyjaźń to wyciąganie z niej jak najwięcej dla siebie. A zapytany o powody, zmyśl jakąś historię i kilka ciekawych wymówek. Regularnie sprawdzaj swoich przyjaciół, wymagając od nich wiarygodności. Za to ty, nie dotrzymuj umów i bądź ogólnie nierzetelny. Jeśli twoi przyjaciele się wtedy obrażą, to znaczy, że nie są godni twojej przyjaźni. Jeśli to możliwe, nie zgadzaj się na wspólne wyjścia, bo wtedy musiałbyś chodzić za innymi. Jednak jeśli musisz wyjść, to ty dyktuj swoje życzenia i nie idź na kompromis. Nie toleruj błędów. Natychmiast zwróć uwagę na niewłaściwe słowo lub nieostrożne wyrażenie emocji, bo inaczej będzie się to ciągle powtarzać. Przypominaj, że nie będziesz tolerować takiego zachowania i rób to wielokrotnie, wielokrotnie. Jest to szczególnie pomocne, gdy maskujesz swoje uczucia nieuprzejmością, pielęgnujesz uprzedzenia i robisz głupie uwagi. Jeśli ktoś chce, abyś pochwalił go za to, co robi, najlepiej powiedzieć, cokolwiek robisz, robisz to dobrze. Może się jednak zdarzyć, że ktoś pak im spodziewałeś się o, sam chce być odrzucony. Na przykład, Sara dzwoni do Noaha i mówi, przepraszam, pewnie dzwonię w nieodpowiednim momencie, nieprawdaż, na co on odpowiada, nie, wcale nie.
Jestem wręcz urażony, że nie zadzwoniłaś wcześniej. Dlatego ważne jest, by wyczuć, u kogo masz największe szanse bycia odrzuconym i wtedy subtelnie pokazać się w złym świetle. W końcu mało kto będzie na tyle głupi, by cię polubić, jeśli nie lubisz sam siebie. Na przykład, najlepszym sposobem na ciągłe przepraszanie jest powiedzenie, przepraszam za to, jak dziś wyglądam lub założę się, że myślisz, że zawsze tak wyglądam. Szczególnie pomocne są też, chciałem umyć włosy, ale nie miałem czasu, pewnie jesteś przyzwyczajona do większych mężczyzn, zwykle się tak nie pocę, przepraszam, że nie potrafię wyrażać się jaśniej, pewnie zanudzam cię swoimi problemami, zazwyczaj jestem o wiele bardziej zabawny w towarzystwie. Kiedy chcesz opowiedzieć dowcip, najlepiej zacząć w następujący sposób. Przepraszam, ten dowcip jest dość długi i obawiam się, że nie ma żadnej puenty, a człowiek, od którego dostałem ten dowcip, może go opowiedzieć znacznie lepiej niż ja. Bądź ostrożny, nie pytaj przyjaciół, co czują lub czego pragną. Nigdy nie wątp w to, że mężczyźni chcą tylko seksu, domowego jedzenia i spokoju, a kobiety domu i pieniędzy. Mów tylko o swoich problemach, bo i tak masz ich wystarczająco wiele, nie możesz przejmować się jeszcze problemami innych. Poza tym i tak cię nie obchodzi, jak inni sobie radzą. Więc puszczaj ich narzekania mimo uszu i pozostań skupiony tylko na sobie, bo przecież i tak ty masz gorzej niż inni. Jeśli niektórzy przyjaciele wciąż trzymają się ciebie mimo twojego zachowania, musisz podjąć odpowiednie kroki. Spóźniaj się na spotkania lub wcale się nie pojawiaj, nie przepraszaj za to, a jeśli już, to tylko przez S M S a dwie godziny po umówionej godzinie. Proś o coraz większe przysługi, na przykład o opiekę nad roślinami lub domowym zwierzakiem podczas twojej kilkudniowej nieobecności. Rób złośliwe uwagi na temat gustu znajomych, ich pracy lub dzieci, życiowych partnerów, zwierzątek, albo o wszystkim naraz. Jeśli i to nie pomoże, pożycz dużą sumę pieniędzy, której nigdy nie oddasz. Z tego powodu nawet długoletnia przyjaźń może legnąć w gruzach. Teraz torturuj się tymi poglądami. Wszystko zawsze robię źle. Nigdy się nie zmienię. Coś jest ze mną nie tak. To ja ponoszę za wszystko winę. Zawsze ponoszę porażkę. Jeśli konsekwentnie będziesz postępował w ten sposób, to z pewnością niedługo uda ci się wyrzucić wszystkich swoich przyjaciół i znajomych ze swojego życia. Gratulacje! Udało ci się wytworzyć w sobie tyle strachu, że wszyscy ludzie cię odrzucają. Osiągnąłeś całkowite osobiste nieszczęście, zostałeś ukarany za wszystkie swoje winy i wreszcie jesteś sam.
Wysłuchałeś dziewiątego odcinka poradnika Jak zostać totalnym nieudacznikiem. W dziesiątym i ostatnim odcinku dowiesz się, jaką wolność daje całodobowe rozmyślanie o tym, jak podłe jest życie i jak zostałeś oszukany przez wszystkich, których znasz. Jako bonus za twoje wysiłki damy ci po drodze kilka ćwiczeń z masochizmu. Posłuchaj teraz wersji bez reklam w serwisie Apple Podcasts. Odwiedź stronę internetową fuckup kropka coach, aby dowiedzieć się więcej o doktorze Calesana i jego wirtualnym zespole. Jeśli chcesz podzielić się z nami, jak podoba Ci się ten poradnik lub czego w nim brakuje, zostaw recenzję na swojej ulubionej platformie z podcastami. Dziękuję.